Będzie bolało, będzie cholernie bolało, ale dasz radę. Cześć, fajnie, że wpadłaś. Witam Cię na kanale Bez filtra. Nowa seria Rozmowy nocą. Powstała ona, bo koleżanka podsunęła mi pomysł akurat jeśli chodzi o poród. I doszłam do wniosku, że będę nagrywać taki cykl na różne po prostu tematy. Poród, bo akurat tak jak wspomniałam, koleżanka mnie o to zapytała. Dużo znajomych mam wokół siebie, których właśnie niebawem czeka poród. Będzie to, będzie to odcinek teraz, który nie będę tutaj mówić o, o porodzie pod względem medycznym, bo jest wiele artykułów, wiele stron internetowych, jakichś informacji medycznych, czy nawet w książkach znajdziecie wszystko to, co dotyczy porodu, jak to wygląda, jakie są skurcze, co ile, jakie są fazy. Więc o tym nie mam zamiaru mówić, bo mówię, pełno jest ta, te, takich informacji. Chcę skupić się na porodzie pod względem mojej osoby, jak ja to przeżyłam. Może wyniesiesz z tego coś. Przeżyłam trzy porody, trzy porody naturalnie, bez żadnych znieczuleń. Nawet jak przychodziłam do porodu i pytała mnie położna, czy chcę znieczulenie, to odpowiedziałam, że nie, była zdziwiona. Nie wydaje mi się, żeby było tak dużo osób, które decydują się na to, ponieważ nawet jak patrzyłam po forach, to wiele osób szukając szpitala pyta właśnie, czy jest możliwość znieczulenia. Uważam, że jednak jesteśmy kobietami, jesteśmy do tego stworzone. Nasze babcie, mamy, prababki rodziły i, i znieczuleń nie było, i jakoś dawały radę. Natura nas tak stworzyła, żebyśmy po prostu tą radę dały. E, trzy moje porody e, odbyły się po terminie. Pierwszy poród e, był jedenaście dni po terminie. E, mały ważył tam lekko ponad trzy kilo, e, więc nie był dużym dzieckiem, a był to poród, który wspominam najbardziej traumatycznie i nawet w trakcie porodu mówiłam, że nie, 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 nigdy więcej dzieci. Zmieniło się to.
Był to poród wywoływany. Przez półtora dnia praktycznie nie jadłam, bo miało być tak, że o tak, tak, wezmą mnie już na, na wywoływanie. Dzień minął, nie wzięli mnie, zaczął się następny. Pani nie je, bo będzie wywoływany poród i tak czekałam kolejne pół dnia. W końcu się zlito-, co, zlitowali nade mną i, i mnie wzięli. I tutaj poród od momentu podania oksytocyny, no to oksytocyna mi podali o godzinie piętnastej, a małego urodziłam po godzinie pierwszej w nocy. Byłam masakrycznie zmęczona. Podawali mi glukozę tylko w trakcie, ponieważ nie miałam sił. No, było to traumatyczne. Parte skurcze trwały trzydzieści minut, więc nie jakoś długo. No i był to ciężki poród, bo nie miałam tej wiedzy, którą posiadłam później przy drugiej ciąży. W trakcie tego pierwszego porodu również byłam nacinana i zszywana. To zszycie było po prostu tragiczne, więc no, było później wiele no, nieprzyjemnych momentów. Także musisz się z tym liczyć, że może być różnie po zszyciu, tak? Mogą być po prostu sytuacje takie nieprzyjemne, czy przy oddawaniu moczu, czy przy współżyciu, ale to trzeba wszystko kontrolować. Przy drugim porodzie, wcześniej jak byłam w ciąży, to poznałam taką jedną dziewczynę, gdzie odeślę, podeślę Ci link pod, w opisie filmu. Jest to naprawdę cudowna kobieta, która ma bardzo dużą wiedzę. Moje nastawienie zmieniło się diametralnie, bo poród to, się, to, to po prostu jest w głowie. My nie możemy się nastawiać, boimy się tak dalej. I masz wiedzieć, że nie będzie kolorowo, bo będzie bolało, będzie cholernie bolało. Ale dasz radę. Tak jak ja, tak jak wiele milion innych kobiet, tak i ty, ty też dasz radę. Trzeba po prostu nastawić się w ten sposób, że mamy zadanie do wykonania. Tu nie ma odwrotu. Nagle za dotknięciem czarodziejskiej różdżki nie zniknie. Jesteś w ciąży, masz zadanie urodzić dziecko. I krok po kroku do tego dążymy.
Musisz przygotować się, przeczytać sobie o fazach porodu, o tym, jakie są skurcze, jaka jest częstotliwość, jak długo te skurcze trwają, to wszystko Ci później pomoże. W momencie, kiedy będzie skurcz, weźmiesz sobie zegarek i zobaczysz, aha, jest już, dajmy na to, trzydzieści sekund trwa skurcz, a będzie powiedzmy minutę. Wytrzymam to jeszcze pół minuty, później jeszcze piętnaście sekund. Jestem coraz bliżej. Z każdą minutą, pamiętaj, z każdą minutą jesteś bliżej urodzenia dziecka. I tak musisz się nastawić. Nastawić właśnie w głowie, że masz zadanie do wykonania i musisz je zrobić dobrze. Nikt za ciebie tego nie zrobi. Jesteś w tym stanie, musisz z tego stanu wyjść. I tylko twoja głowa albo ci w tym pomoże, albo ci zaszkodzi. Co jest ważne, przygotuj sobie na przykład jaką, jakiś ulubiony zapach. Ja miałam na przykład chusteczki i wzięłam sobie olejek grejpfrutowy. No, akurat nie musiałam z tego korzystać, ale gdybym miała kryzys, bym wzięła i powąchała. Który sprawiłby, że poczułabym się lepiej, nabrałabym sił. Miałam też szczęścia później przy tych dwóch porodach, że właśnie wystarczyło mi to myślenie, że mam zadanie do wykonania i muszę je wykonać. Krok po kroku jestem coraz bliżej. Nie dalej, bliżej. Pamiętaj, z każdym skurczem jesteś coraz bliżej. Drugi poród y, odbył się dziewięć dni po terminie. Y, skurcze zaczęły się od szesnastej, trwały do osiemnastej, o osiemnastej córka się już urodziła i party trwały piętnaście minut. Y, byłam również zszywana y, i powiem Ci, że najgorsze jest to, jak właśnie leżysz i pękłaś bądź Cię nacinali i czekasz, aż będziesz mogła wziąć w końcu to dziecko w ramiona. Przy tym porodzie też byłam łyżeczkowana i połóg był taki najbardziej lajtowy, bo mało się później ze mnie lało. Przy pierwszym porodzie to trwało, Jezus, no, Bardzo, bardzo długo. Więc po tym pierwszym porodzie y, widziałam, że to tak będzie się strasznie y, przeciągało. Ponakupowałam sobie podkładów tysiące, co się później okazało, nie zużyłam nawet połowy. Ale znowu dały mi w znak hemoroidy. To było coś okropnego. Yy, przez kilka pierwszych dni po prostu nawet nie mogłam usiąść, więc jeżeli masz problem z hemoroidami, ja wiem, to jest temat drażliwy, tabu, wstydliwy, no ale trzeba o tym mówić, bo jeżeli nie będziemy o tym mówić, to nie będziesz wiedziała też, jak postępować. Więc już przy trzecim porodzie, przed porodem zaczęłam po prostu stosować maści, stosować czopki, żeby gdzieś tam zminimalizować te hemoroidy, bo wiedziałam, że po porodzie będzie tragedia. Dzięki temu, że tak postąpiłam, z hemoroidami miałam luz. I trzeci połóg to było po prostu, ja w ogóle nie pamiętam, że rodziłam. Yy, trzeci poród, yy, również po prostu głowa przede wszystkim, nastawienie, muszę to zrobić. dziewięć dni po terminie, tak jak drugi, z tym, że rodziłam od piątej do piątej pięćdziesiąt, a sparte również piętnaście minut. Yy, tu przy tym porodzie nie dość, że największe dziecko, to po prostu lekko tylko pękłam, leciutkie było tylko zszycie, także po porodzie również nie miałam żadnych komplikacji. Musisz też pamiętać, że po, jak już urodzisz dziecko, minie ten połóg, to warto się wybrać do fizjoterapeuty uroginekologicznego. Ona sprawdzi, czy wszystko z Tobą w porządku, czy wszystko się tam unormowało, a jeżeli są jakieś komplikacje, to po prostu pomoże Ci z tego wyjść. Podsumowując, tak jak powiedziałam, nastaw się na to, że będzie bolało. Będzie czasem cholernie bolało, ale to Twoja głowa pomoże Ci w tym, żeby przeszło w miarę szybko i jak najmniej boleśnie. Pamiętaj, jest to zadanie, które dasz radę wykonać.
Z każdym skurczem jesteś coraz bliżej. Z każdym skurczem, z każdą minutą jesteś coraz bliżej tego, żeby wziąć dziecko w ramiona. A gdy już je weźmiesz, to uwierz mi, że nawet jeżeli to był traumatyczny poród, to emocje sprawią, że cały ten ból, całe to wspomnienie zacznie opadać, bo tylko będziesz się liczyć ty i twoje dziecko. Spojrzę tak jeszcze na kartkę, bo nie chciałabym niczego pominąć. Czyli tak jak powiedziałam, musisz się przygotować do tego z głową. Poczytaj sobie właśnie o tych fazach porodu, o tych skurczach, o ich częstotliwości. Jest też coś takiego jak kryzys siódmego centymetra. I przy pierwszym porodzie ja już nie wytrzymywałam, a położna mówiła, że to dopiero piąty centymetr. Myślałam, że po prostu wybuchnę. Ja mówię, piąty? Boże, to jak mnie już teraz tak strasznie boli, to co to będzie przy tym siódmym centymetrze? I nie wiem, jak to się stało. Nagle z piątego pach, dziesięć centymetrów rozwarcia i pre. Także straszenie tym siódmym centymetrem nie do końca ma rację bytu, bo czasem jest tak, że z pięciu nagle robi się, tak jak w moim przypadku, dziesięć. Czasem nim zauważysz, że jesteś przy tym siódmym, już masz po prostu takie straszne skurcze, a zanim cię zbadają, to już będziesz rodzić. Przygotuj sobie ulubiony zapach, ulubioną muzykę, dzięki której będziesz mogła się zrelaksować i wybieraj szpital, który daje ci takie możliwości. Ja y, naprawdę, i to po prostu z całego serca, jeżeli jesteś z Wrocławia bądź z okolic, proponuję y, szpital Brochów. Y, rodziłam tam za drugim razem, było cudownie, a teraz już za trzecim, to jak ten szpital się zmienia, to jest coś niebywałego. Akurat trzecia córka, no niby urodziła się po terminie, ale gdyby urodziła się kilka dni później, to by mogła skorzystać z sali porodów naturalnych, które właśnie teraz są utworzone w tym szpitalu. Na razie jest to, są to trzy sale, ale z tego co mi wiadomo, ma być tych sal nawet osiem.
Sale do porodów naturalnych to są sale, gdzie ta cała otoczka ma być zbliżona do porodu domowego. Ma być intymnie, klimatycznie, masz możliwość słuchania muzyki, masz możliwość ustawienia natężenia światła. No oczywiście, wiadomo, rodzisz z partnerem, masz możliwość korzystania z przeróżnych urządzeń, które tam są, czy piłki, czy jakiś chust. No i przede wszystkim jest to poród aktywny. Nie kładziesz się i czekasz i leci to K T G i z każdym skurczem po prostu umierasz, tylko chodzisz cały czas, co też powoduje, że mm, łatwiej przejdziesz ten poród. To tak ode mnie. Dlatego mówię, jeżeli jesteś tu z okolic Wrocławia bądź z samego Wrocławia, to jak dla mnie tylko i wyłącznie Brochów. Jeszcze, żebyś się mniej stresowała, to wiadomo, przed porodem musisz wybrać szpital, w którym chcesz rodzić. Nie wybieraj jednego, bo może być różnie. Wybierz co najmniej dwa. Wybierz opcję, że gdyby w tym się nie udało, to jadę do tego. Przeczytaj o tym szpitalu, a najlepiej podjedź. Nie wiem, jak to teraz. Wiem, że w czasach covidowych nie było dostępu do szpitali, ale może teraz już z, z powrotem wprowadzili możliwość zwiedzania szpitala i zobacz, czy to rzeczywiście ten szpital, w którym chcesz rodzić. Zobacz też, jaki szpital ma stopień referencyjności, czyli jest to stopień, jak wyspecjalizowany jest dany szpital, bo gdy masz ciążę wysokiego ryzyka, najlepiej wybieraj ten trzeci stopień referencyjności. Jeżeli nie, możesz wybrać mniejsze stopnie, mniej specjalistyczne szpitale, bo ten trzeci, trzeci stopień są to szpitale kliniczne. Eee, tak, zerknę i chyba, chyba wszystko. Podsumowując, pamiętaj, poród to jest Twoje zadanie do wykonania i tego się trzymajmy. Cieszę się, że byłaś ze mną. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. To pa, pa, do zaś.